No i siemano, witam was już w kolejnym odcineczku, bitewka już leci, a ja tutaj wam na szybciora powiem. Zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka oraz piszcie te komentarze, dzięki czemu mogę się tutaj rozwijać dla was. No i co? No i w sumie tak na razie to tu mi nic nie wypadło dalej. Tutaj lecą jakieś Zeusy po szesnaście pięćdziesiąt. No nie ma dalej nic, tutaj kolega nie groźnie po prawej stronie, no ale nie mówcie, że tak się po prostu skończy. No nie. Wygrałem, wygrałem tysiąc sześćdziesiąt złotych, dobrze, są jakieś skinki na początek odcinka, także co, polecam sobie tutaj wbijać z kodzikiem TREZIS, daje on wam dwa złote dziesięć groszy totalnie za darmo po samym wpisaniu na start oraz dziesięć procent więcej przy ewentualnej wpłacie oraz właśnie dzięki temu kodzikowi stronka was tutaj będzie dołączać do konkursików, jeżeli wpłacicie za dwie dyszki, dołączy was aż do pięciu konkursów tutaj o te skiny. Kisza na przykład potrafi sobie wygrać cztery praktycznie, że naraz, także da się. I tutaj wisi sobie dalej koska. Dalej sobie wisi koska, wpłata minimalna dwadzieścia złotych, dołącza was tutaj do wszystkich konkursików, do tych wszystkich skinków, które tutaj widzicie. A ja nie przedłużam i lecimy do odcineczka. trzy tysiące złotych na balansie. No i zobaczmy, dzisiaj może akurat będzie ten dzień, w którym się odbijemy od dnia, bo jak mogliście zauważyć przez ostatnie dwa trzy tygodnie, no jest kaszana. Jest kaszana straszna. Yy, nie daje mi praktycznie nic. Dosłownie lecimy z odcinka na odcinek i nie daje nic. I tutaj liczmy na to, że dzisiaj będzie właśnie jakaś odkuta, kurde, dobra, bo, bo to się w pale nie mieści. Yy, no ogólnie cofamy sowa i nie będzie żadnej odkuty najprawdopodobniej. No jest, jest tragedia, nie? Jest tragedia. No jak to tak mnie może karać za każdym razem? Dlaczego? Kurde, dlaczego? No dołączę, dołączę do takiego czegoś, oczywiście, jak najbardziej. Tylko to dodaj sobie tutaj szybko bocika. I zobaczę, bot Michał może akurat dzisiaj, kurde, pasuje sobie coś tutaj przytulić, no nie? Tutaj sprzedamy sobie tego tysiaczka, bo to jest dużo takiego miszmaszu. Wiecie, co ja bym sobie zrobił? Ja bym sobie zrobił ryzyko. Ja bym sobie zrobił ryzyko, daję coś takiego na trzy osoby, tryb shared i leci tutaj najcik. I musi spaść tutaj najcik, musi jakaś jedna osoba ustrzelić właśnie w tego Knighta. Miejmy nadzieję, że to będzie kurde trzy Knighty aż, ale jeden chociaż musi tutaj spaść D B S, już go tyle nie widziałem. No nie spadło nic, ale tak naprawdę kurde dobrze tutaj... Pff, każdemu coś poleciało i jest na zero bitwa. Musimy sobie iść na coś innego. Najcik nie spadł, także idziemy sobie na, na tutaj sticker hole'a. No i co, bitewka leci, jak z tego nie odda? Nie oddało, także wychodzimy sobie stamtąd jak najszybciej. Idziemy sobie do kolejnej tutaj wypróbować sobie ją może. Ja pierdolę. I dajemy sobie coś takiego na trzy osoby, tryb shared. Będziemy sobie tak próbować, kurde, nie? No i co, bitewka startuje, bot Alex, bot Adrian. Dawaj tutaj jednego chociaż. No i dało mi, a ja w trybie że shared, ja pierdzielę, nie? No dobra, ale jest kurde po dwa tysiące, jak najbardziej to przyjmujemy, kurde, bo tutaj właśnie to jest, o to, o to właśnie chodzi, że tutaj takie, takie skinki leciały. czterysta dwadzieścia złotych, dołączę, dołączę. Kurde, no i co? No i Fuckerson, nie? Tutaj na przywitanie dla ziomali.
Niestety ten Fuckerson jak najbardziej mi tutaj nie pomógł. Yy, także wychodzimy sobie stąd jak najszybciej. Zostało nam sześćset złotych, tutaj mamy jeszcze trzy koła. Także te sześćset złotych ja sobie tutaj poświęcę na coś takiego. Tryb shirt, tutaj leci sobie Ninja Case, ale ten niebieski, nie ten czarny. Mam złe przeczucie a propos tej, tej skrzynki. O, jest Masterpiece, ale to w sumie nic nam nie daje. No, jedynie ten Masterpiece nam tutaj dał P cztery stówki tak naprawdę, bo tutaj nic innego nie wypadło. Także s-, dobra, no nie ma aż takiej straty, no mo-, mogę to zaakceptować i oczywiście ja sobie tu się przejdę do ekwipunku, sobie coś posprzedajemy. Daję to na cztery osoby w szerdzie i patrzcie to. Patrzcie to. Knight, kurde, tutaj już musi być. Musi być. No to jest po prostu niepojęte, jak ten Knight nie wypadnie. Bo tak naprawdę, kurde, już tyle tego Knighta nie widziałem i w ogóle jakichś innych tutaj już jest kosa, także spoko. I w ogóle jakichś innych tutaj skinów takich, wiecie, droższych. Normalnie już się stęskniłem za nimi, no tyle mi tutaj nie oddaje stronka, że to jest po prostu się płakać chce. Dobra, no ogólnie z tych C cztery ładnie leci, ładnie leci i teraz kurde, daj tutaj, daj tutaj jeszcze. <laughs> Nie ma, nie ma tego Knighta dalej, ja pierdolę, nie? Po tysiąc złotych. No dobra, ale ja bym sobie skopiował tą bitwę. Odjąłbym sobie tą i bym dalej to puścił na cztery osoby. Dalej polujemy, dalej jest polowanie tutaj na tego Knightcika, nie? Miejmy nadzieję, że jakieś już strzelę sobie właśnie takiego skinka właśnie drogiego. No i jest kosa znowu. Body sam od razu sobie, sobie przytula tutaj Bowie Knife'a, autotronikę. Druga skrzynka pusta niestety, teraz Knight. Nie ma, dalej go nie ma, ja pierdzielę, już drugi odcinek go szukam i dalej nie ma tego Knighta, już po prostu mam tego dość. Dobra, dołączę tutaj za dwieście złotych, może akurat coś tutaj szurnie dobrego, byleby nie mi na prawą stronę Fuckerson. Kurwa, patrzcie, sześćset piętnaście złotych, nie? Tutaj walimy się z gościem. Fuckerson tutaj na zachętkę, no i patrzcie, już, już le-, lepszy skinek dla mnie, nie? Co prawda z dwa złote lepszy, ale, ale lepszy. Ogólnie tego kałacha jest bardzo ciężko trafić z tej skrzynki, no ale jak widzicie tutaj oczywiście ziomek musiał trafić. Nawet dwa musiał trafić. Mnie to po prostu rozniesie, nie? Mnie to rozniesie, ja tutaj dostanę normalnie szału. Niestety to tak wszystko na razie wygląda i ja tutaj nie mogę zrobić nic innego niż tutaj po prostu konkretniaka, nie? Konkretniaka takiego, że łeb urwie. No i co? Tryb standardowy na dwie osoby. I to już jest laściak, nie? To już są skrzynki, które tutaj jak już nie wiem co naprawdę grać, no to gram agentów. Tutaj oczywiście no sticker hola, no normalne, nie oddał. No i dobra, teraz czas na agenciki. Agenciki już zaczynają lecieć. Proszę. No i dobra, chyba mój. Mój droższy. Dawaj mi tutaj te, te raczej droższe skinki. No niedobrze, bo tutaj właśnie przytulił se kurwa takiego za trzy stówki. To to już jest w ogóle chyba bitwa przegrana. <laughs> Ha! Maxa trafił. Nie no, po prostu mnie to rozniesie, nie? Mnie to kurde po prostu rozniesie. Tutaj ja nie umiem, nie daje mi nic. Ostatnio mi nie daje po prostu nic. No nie, to jest po prostu niepojęte. Tutaj mamy sto złotych, ale to w sumie z tych stu złotych nic. O! Damy sobie takiego Future Case'a w Underdogu. No i patrzcie. Ja teraz tutaj milion czeskich rubli wygrywam. Patrzcie, leci kosa na prawej stronie.
No nie leci. No nie leci niestety i tak ja bym zakończył ten odcinek. Polecam wam sobie tutaj jeszcze wbijać do konkursików, które tutaj właśnie są aktywne. No i co? Nie przedłużam. Zapraszam was jutro o piętnastej. Strzałeczka.